Fałszywi Bogowie to nie jest najlepsza książka z uniwersum Warhammera 40 000, ani pewnie z całej herezji Horusa. Nie przeszkadza to jednak jej być jedną z najlepszych książek ze wszystkich przeczytanych przeze mnie do tej pory. Nie tyle wartością pióra, czy też zawartości, a ciężaru gatunkowego, jaki niesie dla całej herezji. I to było zajebiaszcze.
Yes, yes.
Konstrukcyjnie wiadomo, jak to w wielu książkach Warhammerowych, mamy część zwykłych ludzików, czyli jakiś tam upamiętniacz, czy jakichś innych zwykłych ludzi i mamy część poświęconą prymarchom łamanym na Space Marines. I ku mojemu zdziwieniu części poświęcone zwykłym ludziom wcale nie są złe, co było pewnym zaskoczeniem, bo zazwyczaj te fragmenty potrafią się dłużyć w książkach Warhammerowych. Ale jest jednak jedna pięta achillesowa książki, to znaczy początek, który dłuży się niemiłosiernie. Tym bardziej, kiedy mamy jakieś pojęcie o tym, do czego książka zmierza, jakie wydarzenia zamierza pokazać. I ten początek jest taki naprawdę rozmemłany, że momentami tracimy cierpliwość i jakiś głosik z tyłu głowy wyje do rzeczy, kur...
What did he say?
Ale kiedy ten niedługi wbrew początek przejdziemy i dogryziemy się do mięcha tej książki, to zaczyna się naprawdę robić bosko.
Why are you gay?
Choć miałem jakieś pojęcie odnośnie tego, kim Erebus jest w kontekście Warhammera 40 000, to szczerze powiedziawszy nie wiedziałem, że odegrał tak potężną rolę w rozpoczęciu herezji Horusa, a właśnie ten, w zasadzie jeden z fragmentów owej herezji, książka bardzo dobrze naświetla. To znaczy, to ten skurw jest prowodyrem całej herezji. To on tak naprawdę tchnął iskrę herezji, buntu, zaprzedastwa u Horusa.
I jest to zrobione w całkiem niezły sposób. Niezły, bo jeśli przeczytaliście więcej niż kilka książek, to sam setup herezji przypomina trochę kuszenie Chrystusa przed jego zmartwychwstaniem, wiadomo przez kogo. I tutaj oczywiście mamy bogów chaosu, gdzieś tam sobie z tyłu mamy Erebusa, który gra pierwsze skrzypce w całej korupcji horusowej, tak to nazwijmy, nie zdradzając za dużo szczegółów, ale czytając kolejne strony, tak to mi trochę tutaj pachniało pałacami, władzą i tak dalej, i tak dalej. Więc ten fragment jest naprawdę dobry. Kolejną rzeczą, która się wybija i to ma troszeczkę szerszy kontekst dla wszystkich książek horusowych i herezji Horusa, to to, że przechodząc przez kolejne legiony, czy też prymarchów i wiadomo, prymarchowie jedni z najważniejszych elementów całej herezji i tak dalej, całego uniwersum, bla, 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 to książka bardzo dobrze buduje postaci Space Marines, którzy w pewien sposób się wybijają na in plus i na minus, czyli z czasem opowiedzą się albo po stronie bogów chaosu, albo pozostaną wierni ludzkości i swojemu prymarchowi, ale to nie zawsze, no bo jak prymarcha się sprzeniewierzy, no to pojedyncze jednostki Space Marines pozostają wierne imperatorowi i tak dalej, i tak dalej. Zmierzam jednak do tego, żeby powiedzieć, że bardzo dobrze budowane są postaci, szczególnie te, które będą miały znaczenie dla późniejszych wydarzeń w całej sadze, tak to nazwijmy. I bardzo dobrze narysowany jest tutaj Loken, który nie jest Space Marine bez skazy, bo wiadomo, jego prymarchą jest Horus, więc pewien grzech pierworodny musi być. Widzimy tutaj, co go napędza, jakie zbrodnie popełnia, bo możemy spokojnie użyć tego słowa, ale jednocześnie pozostaje on świadomym tego i szczerze żałuje. No, to jak taki początek pokuty, myślę, że najważniejszy, który to zapoczątkowuje rozłam w jądrze Horusowych Space Marines i tych pozostających wiernym Imperium, temu oryginalnemu, jest tyle, co kot napłakał. Jednak książka również rysuje rdzeń herezji rozpościerający się poza Horusa i jego synów, czyli odłamy Mechanicum, odłamy rycerzy mechów, i to wszystko ładnie tutaj zaczyna nam się szufladkować w pewnych miejscach. Również książka puszcza w ruch zdarzenia, które będą miały znaczenia dla innych prymarchów, czyli na przykład dla Magusa albo dla Rusa i tak dalej, i tak dalej. Bym spoilował. Zmierzam do tego, że w momencie, kiedy książka zaczyna nabierać naturalnego rytmu narracyjnego i wy jako czytelnik łykniecie go, to dosłownie migniecie, mrugniecie 3 razy i książka się kończy. Co jest dobre i złe, bo jeśli dobra książka i szybko się kończy, no to tak trochę szkoda.
What the hell's going on? I mean, what the hell is going on?
Delikatne akcenty, które łatwo można przeoczyć, to znaczy jaką aurę chociażby Horus rozprzestrzeniał wokół siebie, jak jego statek dowodzenia, jego główna baza, z której kolejne podboje w krucjacie były możliwe, w cudzysłowie zachowuje się, albo jak można go odczuwać, kiedy go zabrakło. Wszystkie takie delikatne elementy, które budują przeświadczenie, że prymarchowie są czymś więcej niż genetycznie zmodyfikowanymi ludźmi, którzy mają tylko rzezać i podbijać kolejne planety. Prymarcha to coś więcej niż tylko to. A resztę pozwolę Wam odkryć indywidualnie.
Weird. Weird.
Smaczkiem całej książki jest to i to wcześniejsze, ma swoje korzenie w wcześniejszej książce, czyli wywyższeniu Horusa. To znaczy, że ziarna herezji jako takiej były zakorzenione w Legionie Horusowym znacznie wcześniej. Cechy takie jak pycha, arogancja, pogarda wobec słabszych, to wszystko kiełkuje właśnie w tej książce i pozwala dobrze zrozumieć postaci, które podążają ścieżką chaosową. Dlaczego? Bo jest dla nich najbardziej naturalna, najbardziej oczywista, ze względu na to, kim są, czego doświadczyły i tak dalej, i tak dalej. Więc przesuwanie się kolejnych postaci albo w stronę wierności imperatorowi, albo w stronę wierności chaosowi ma swój sens, logikę i naturalne następstwa, czyli mówiąc górnolotnie, książka generalnie jest logiczna, co wcale nie musi być takie oczywiste.
What? No.
Co ciekawe, książka jest pełna pierwszych, czyli pierwsze herezje, pierwsze zdrady, pierwsze potwory osnowowe, które przenikają do naszego świata. Nie w sposób taki, że nie mutują kogoś, ale przebijają się przez zasłonę. Mały spoiler, ale bez kontekstu wam to niewiele powiem, więc taki seten spoiler. Pierwsza święta, żeby było ciekawiej, więc książka ma naprawdę bardzo dużo do zaoferowania, pomimo tego, że nie jest przesadnie gruba. Czy Przebija krocząc w strachu? Oczywiście, że nie. Ale jest to bardzo dobra książka, którą czyta się bardzo szybko, która ma w sobie tonę loru, a także konsekwencji dla wszystkich innych książek i całego uniwersum. W skrócie, śmiało ją mogę polecić.
Yeah. Yeah, baby. <laughs> Yeah.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.